Widzu, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Standardowo przypominam Ci o tym, abyś w tym momencie zostawił łapeczkę w górę oraz jak nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to żebyś to zrobił w tym momencie, bo Ciebie to nic nie kosztuje, a mi pozwala to rozwijać kanał dalej. Tak więc zapraszam na nowy materiał.
Siemanko widzowie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Mamy dzisiaj niedzielę, godzinę siódmą trzydzieści trzy dokładnie. Ja zmierzam na granicę chorwacko-czarnogórską. Jeszcze mam do niej niecałe sześć kilometrów, więc zaraz będę. Przejedziemy Chorwata, po stronie już Czarnogóry musimy się zatrzymać, zrobić odprawę celną. Mam tylko nadzieję, że tutaj na tych granicach będzie luźno. Dzisiaj przy niedzieli nie będzie żadnych korków, albo jak coś będzie, to niewielkie. I chciałbym, żeby te odprawy w miarę sprawnie przeszły. Za chwilkę wjedziemy do świata, gdzie ciężko z internetem. Znaczy może nie tyle, co ciężko z internetem, bo ludzie wiadomo, którzy tam żyją na co dzień, mają ten internet, aczkolwiek zaraz będę musiał powyłączać u siebie w telefonie transmisję danych, bo naprawdę można tutaj, jak się wjedzie do Czarnogóry, tak jak i w Albanii, słono zapłacić za internet, za połączenia. Będę chciał znaleźć sobie w Czarnogórze, to może nie, ale w Albanii będę chciał znaleźć sobie na granicy gdzieś może jakiś kiosk, w którym będzie sprzedawany internet. Kolega mi mówił z Ary, który już jechał do Albanii kiedyś, że wie, że coś takiego jest, jak taki internet na kartę, ale nie był w stanie mi powiedzieć, jak wyglądało to cenowo, bo już po prostu tego nie pamięta. Więc jak zajedziemy, no to spróbujemy się gdzieś za tym rozglądnąć. No ale o tym będziemy myśleć dopiero później. trzysta dwadzieścia kilometrów docelowo mam do celu, na jutrzejszy rozładunek. No sześć godzin jazdy, no bo tutaj przez góry będziemy przejeżdżać. Czarnogóra, no to praktycznie same góry, większość trasy i to dość krętych dróg, dużo. Więc tak to wygląda. Odezwę się do Was, jak już będę stał na granicy i będę szedł z papierami na odprawę. Granica chorwacko-czarnogórska yy, po stronie chorwackiej. Teraz jadę na terminal po stronie Czarnogóry. Jeżeli chodzi o Chorwację, stałem godzinkę czasu niecałą, żeby tutaj odprawić wszystkie dokumenty i teraz jadę na terminal po stronie czarnogórskiej. Tam z przodu już widać w oddali zatokę Kotor. No i wjeżdżamy do Czarnogóry w tym momencie. Kurde, muszę Wam powiedzieć, że naprawdę jestem podekscytowany tym, ze względu na to, że nowe, nowe kierunki i to jest naprawdę bardzo fajne, bo pracując w Arze, że tutaj się jeździ właśnie, tutaj jeździ się właśnie w te kierunki, Czarnogóra, Albania, Macedonia, to są naprawdę bardzo fajne i przede wszystkim ciekawe kierunki. To jest zupełnie co innego niż jazda po Niemcu, czy tam po Francji, czy tam gdzieś Hiszpania, Czechy. Jest zupełnie inaczej, jest zupełnie inaczej. Ja odezwę się do Was już, jak będę tylko na terminalu, a to powinno być za jakieś niecałe pięć minut u mnie, a za sekundę u Was. Ja już aktualnie na terminalu po stronie czarnogórskiej. Idę właśnie teraz do tego budynku przede mną, białego, z dokumentami. Tutaj będzie odprawa celna, więc myślę, że z godzinkę albo nawet dwie będę tutaj czekał, aż po prostu mnie odprawią. Więc tak to wygląda. Granica dość ciekawa.
Bardzo mała, bez kolejeczki tak naprawdę, więc myślę, że tutaj też długo nie będziemy czekać. Ja już wracam do samochodu. Powiedział mi tutaj gościu, który mnie odprawia i wydaje mi tranzytówkę na Czarnogórę, że mam wrócić za dwadzieścia minut i będzie gotowe. Później będę musiał tylko po odbiorze tej tranzytówki wyskoczyć tutaj do celnika, żeby mi podbił pieczątkę. Coś chyba wspominał o tym, że będę miał założone ich plomby, że będą zrywać moje i zakładać swoje, ale nie jestem pewny, bo też gościu zbyt dobrze po angielsku nie rozmawiał, więc tak ciężko było mi go zrozumieć, o co mu chodzi. Ale no zobaczymy, co będzie tutaj grane. Raczej jakiegoś tam Bóg wie jakiego problemu nie będzie. Mi się wydaje, że to jest kwestia tego, że chcą sprawdzić zgodność towaru z dokumentami i tyle.
No i dobra, znajdujemy się już w Czarnogórze. Właśnie załatwiłem dokumenty. Szybciutka naprawdę odprawa, bardzo mili ludzie. Faktycznie po załatwieniu dokumentów musiałem pójść z gościem, który mnie odprawiał do celników. Celnicy wydali dokument tranzytowy. Mam dwadzieścia cztery godziny na przejazd do granicy czarnogórsko-albańskiej. Założyli mi dodatkowe plomby. Nie otwierali ani nie zrywali moich plomb, w sensie nie otwierali samochodu, żeby zobaczyć, co to tam na pace jest wiezione, tylko dołożyli swoje plomby do tego tranzytowe. No i jedziemy. No jak się zapytałem gościa tutaj, ile mi zajmie czas dojazdu do granicy albańskiej, powiedziałem mu, że jak on powiedział mi, że mam dwadzieścia cztery godziny na dojazd do granicy czarnogórsko-albańskiej, no to ja mu powiedziałem, nie, ja tyle nie potrzebuję, będę tam za dwie trzy godziny. A gościu mi powiedział, hola hola, tutaj nie będzie tak łatwo. Mówi cztery godziny minimum, bo są duże góry do przejazdu i kręta droga jest. Tak więc zobaczymy. Myślę, że raczej nie ściemniał. Właśnie Czarnogóra z tego słynie. Z krętych gór, dość wysokich, więc za jakieś dziesięć dwadzieścia kilometrów powinno się to wszystko zacząć. Ale naprawdę cieszę się, że Czarnogórę szybko tutaj załatwiłem, jeżeli chodzi o odprawę, i jadę sobie dalej. Teraz właśnie sobie stanę w tym miejscu, bo mam chwileczkę czasu i sobie pójdę właśnie na spacer wzdłuż tutaj tej zatoki. Na przyszłość, jakby ktoś kiedyś miał zamiar jechać i natrafiłby na taką trasę właśnie gdzieś do Czarnogóry albo przejeżdżając przez Czarnogórę do Albanii, to udało mi się wychwycić internet. Na siedem dni pięćset giga internetu na Czarnogórę kosztowało siedem euro, więc nie jest to zbyt dużo moim zdaniem, a przynajmniej macie internet. A naprawdę warto, bo widoki są przekozackie, można sobie gdzieś tam po, porelacjonować to, powymieniać się zdjęciami, fotkami ze swoimi znajomymi, bo naprawdę jak widzicie, widoki tutaj są dosłownie przepiękne. No jedzie się praktycznie przy samej wodzie. No. Po prawej stronie dwa trzy metry i już jest woda. Coś pięknego. Muszę wam naprawdę powiedzieć, że to jest chyba najpiękniejsza trasa, jaką dotychczas miałem okazję jechać. Odkąd jeżdżę w transporcie busami, to chyba naprawdę aktualna trasa, którą wykonuję, jest jedna, jedną chyba na pierwszym miejscu z najładniejszych tras pod względem widoków.
Pogoda też jest dość fajna, bo jest szesnaście stopni. Zobaczcie, coś niesamowitego, naprawdę. Muszę wam powiedzieć, że naprawdę to, że ja wam tutaj teraz to pokazuję, to i tak to nie jest, to, to nie będzie to samo, jakbyście tutaj mieli okazję i jakbyście to widzieli na własne oczy. Przez kamerę tego tak człowiek nie jest w stanie pokazać, ani też można powiedzieć opisać, bo to jest naprawdę coś pięknego. Jeżeli ktoś tutaj przyjeżdża pierwszy raz, tak jak w moim przypadku, to naprawdę jest się pod ogromnym podekscytowaniem i wrażeniem. Zobaczcie. Coś naprawdę niesamowitego. Coś naprawdę niesamowitego. Do spedycji i będziemy czekać. Jest jeden Polaczek, co prawda nie z naszej firmy, ale przynajmniej to zawsze jest raźniej stać niż samemu. I tutaj jest biuro ze spedycjami. Nie mam wskazanej przez moją firmę spedycji, więc muszę sobie sam wybrać jakąś. Więc zobaczymy. Będzie ekspresowo na tym terminalu. Za dwadzieścia pięć minut mam wrócić po dokumenty i będę jechał na terminal do Tirany.
No i dobra, ja już właśnie wyjechałem z terminala tutaj zaraz za granicą i zmierzam do terminala w Tiranie. Więc tak to wygląda. Dość szybko, więc naprawdę jestem zadowolony. Za jakieś dwie i pół godziny powinienem być tam na miejscu na terminalu. Jutro z samego rana odprawa i rozładuneczek. Jak widzicie, znowu mi się zapaliła kontrolka od AdBlue. Nie wiem, czy mi się czasem może grzałka nie zawiesza i się nie pierniczy, ale w każdym bądź razie no ostatnio po jakimś czasie zapali mi się check engine. No i ostatnio zgasł, więc może teraz jak się zapali, to też za jakiś czas zgaśnie, ale ewidentnie coś się zaczyna dziać. Godzina piętnasta czterdzieści osiem, jeszcze siedemdziesiąt osiem kilometrów do terminala w Tiranie. Ku mojemu zdziwieniu, w sensie pozytywnym, to naprawdę mają tutaj tą główną drogę od granicy S H jeden, która prowadzi do Tirany, naprawdę w dobrym stanie. Powiem wam szczerze, że landówka zdecydowanie lepsza do jazdy niż Włosz-, we Włoszech. Naprawdę mega się zdziwiłem. Aczkolwiek przejeżdżając przez takie większe, mniejsze miejscowości widać jeszcze no tą biedę po prostu taką i, i, i skromność przede wszystkim. Ludzie handlują przy ulicach w, mieś-, w miastach zupełnie czymkolwiek się da. Wszystko sprzedają. Takie stragany z różnego rodzaju rzeczami, więc tak to tu wygląda. Ale naprawdę jestem mile zaskoczony, dlatego że naprawdę ta droga mnie zdziwiła, bo nie sądziłem, że będą mieli tu aż tak dobrą drogę. Myślałem, że to będzie dziura na dziurze, a tu jednak jest naprawdę bardzo przyjemnie. Teraz aktualnie jadę sobie no, główną drogą
która prowadzi do Tirany. Zaraz będę jakąś taką większą miejscowość, z tego co widziałem na mapie, mijał. Pogoda również na ten moment dopisuje piętnaście stopni, czternaście dokładnie. Było przed chwileczką piętnaście, no ale już się robi ciemno, powolutku. Muszę Wam też powiedzieć, że czas na tych granicach naprawdę niewielki został poświęcony. Zobaczcie, też zauważyłem, że ludzie na dachach mają takie baniaki, takie zbiorniki. Ja nie wiem, czy po prostu nie jest to robione tutaj po to, żeby mieć bieżącą wodę, może do kąpania pod, może to właśnie dlatego. Bardzo, ale to bardzo naprawdę dużo takich domków wolnostojących ma takie właśnie zbiorniki na dachu. Więc może to jest właśnie z przeznaczeniem właśnie takim, żeby mieć bieżącą wodę pod względem kąpania się w domu, co dość ciekawe. Ale wracając do tematu, to czas naprawdę mam dobry, bo myślałem, że zejdzie mi się tutaj zdecydowanie dłużej, bo tak planowałem, żeby dojechać do terminala w Tiranie no do dwunastej w nocy, a tu będę na siedemnastą dwadzieścia, więc naprawdę czas jest jak najbardziej w porządku i pewnie będzie masa pytań, czy jest ciężko. To sami widzieliście po prostu, jak to wszystko wygląda na tych granicach, na tych terminalach, więc nie jest to nic skomplikowanego, nie ma co panikować, więc jeżeli macie gdzieś tam możliwość, żeby ruszać w te kierunki, to naprawdę nie ma co, co się bać. Wiadomo, że u mnie też się pojawił stresik delikatny, no bo to jest jakby nie patrzeć, no dziki kraj jeszcze na ten moment, ale jeżeli chodzi o odprawy, to uwierzcie mi, że tutaj ci celnicy, którzy są, naprawdę są pomocni, jest miła atmosfera i tak naprawdę są w stanie poprowadzić cię za rączkę, już tak kolokwialnie mówiąc, z punktu A do punktu B, od celnika do, od odprawy, od agencji celnej do celnika po jakieś tam pieczątki niezbędne, abyś mógł spokojnie odprawić towar i pojechać sobie dalej. Ja chyba odezwę się już do Was na terminalu w Tiranie. Muszę Wam powiedzieć, że naprawdę czuję się tutaj troszkę w, te, w tej Albanii jak we Włoszech. Wjechałem teraz na autostradzie, znaki podobne, budowa dróg, autostrad podobna w sumie, więc naprawdę jakbym miał się tak zastanowić, to chyba bym powiedział, że bardzo blisko tutaj jest do Włoch, jeżeli chodzi o infrastrukturę przede wszystkim. Jeszcze trzydzieści kilometrów do terminala, powolutku się zbliżam, to najważniejsze. Ja już właśnie znajduję się na terminalu w Tiranie, no i czekamy do jutra do rana. Dopiero jutro o ósmej rano jest otwierana waga. Pierw muszę zważyć auto i dopiero wtedy mogę uderzać do spedycji po odprawę, żeby można było jechać do rozładunku. Zobaczcie, na trzech plombach. Raz, dwa, trzy. I z tyłu tak samo. Na każdej granicy po prostu było auto plombowane. Zabieram się za robienie jakiegoś obiadu. Musiałem wykupić neta, bo powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy bym wysiedział bez internetu. Kupiłem dwadzieścia giga, dwadzieścia pięć giga internetu za szesnaście euro. Nie wiem, czy to dobry deal, raczej wątpię.
No ale lepsze to niż nic. Niestety w tym miejscu, gdzie mnie ustawił po prostu gostek z portierni, nie łapie Wi-Fi. Wi-Fi łapie tam poniżej, koło stacji, która jest po lewej stronie. Niestety tam wszystko było zawalone i już wszystkie auta tutaj są kierowane, jeżeli chodzi o miejsca parkingowe, i z tego miejsca, gdzie ja stoję, nie złapie mi te Wi-Fi. Więc wolałem sobie zakupić i mieć spokój, gdzieś tam mieć kontakt ze światem warto, mimo wszystko. Ja odzywam się do Was, myślę, jutro dopiero z samego rana, jak już będę miał załatwioną wagę i będę szedł zanieść dokumenty do odprawy. Mamy dzisiaj poniedziałek, czternastą zero osiem. Ja właśnie jestem już rozładowany i rozładunek był w zupełnie innym miejscu niż planowano. Planowano rozładować w Tiranie, a rozładowano mnie na terminalu Ra- zaraz po odprawie. Więc y, towar rozładowany, wyjechałem już z terminala i zmierzam nie na Grecję, ale na Bułgarię. Na pusto jedziemy do Sofii. Zlecenia jeszcze żadnego na samochodzie nie ma, więc podejrzewam, że w Sofii odstoimy jakieś dwa dni i będzie hasło, żeby przejechać na Rumunię, na Bukareszt. Albo załadujemy coś w Sofii, ale to jest raczej rzadko spotykana możliwość. Więc na razie kierunek Sofia, dziewięć godzin jazdy, pięćset trzydzieści dziewięć kilometrów, jeszcze przejazd przez góry, więc może się zejść nawet do dwunastu godzin. Ale w każdym bądź razie no chcę dzisiaj już na pewno dolecieć do Bułgarii, bo przede wszystkim internet. Więc tak to wygląda, pogoda dopisuje, osiemnaście stopni. Teraz tylko przejechać Tiranę i już później powinno być z górki, bo Tirana w tych godzinach może być naprawdę mega zakorkowana. Zobaczcie, jaki piękny stary Mercedesik przede mną jedzie. Jeszcze na typowo starych tablicach albańskich. Bo teraz aktualnie Albania już ma bardziej zbliżone te tablice do europejskich. No, fajnie, fajnie. Tutaj można naprawdę bardzo dużo spotkać takich starszych właśnie marek samochodu. Jest to na pewno, na, na pewno coś pięknego z jednej strony, bo te auta mają już swoje lata, a jakby nie patrzeć, jeszcze tutaj funkcjonują i pewnie jeszcze długo pojeżdżą.
U mnie sytuacja, moi drodzy, wygląda następująco. Ja sobie leżę, właśnie wziąłem sobie przed chwileczką prysznic. Mamy dzisiaj środę. We wtorek tutaj przyjechałem, nie, w poniedziałek przyjechałem tutaj około godziny dwunastej w nocy i mamy dzisiaj środę. I jak widzicie, niestety jestem bez żadnego zlecenia. Już drugi dzień. Myślę, że dzisiaj coś się pojawi. Myślę, że dzisiaj będzie hasło, aby się przestawić może na Bukareszt, bo wiem, że w Bukareszcie zbieramy bardzo często w czwartki i w piątki ładunki do Holandii albo do Irlandii, więc może być coś takiego. Więc tak naprawdę czekam z niecierpliwością, bo nie ukrywam, już chciałbym się gdzieś przestawić, gdzieś pojechać, więc jak tylko czegoś się dowiem, no to standardowo się do Was odzywam.
Jest godzina trzynasta cztery tutaj mojego czasu lokalnego. Ja dostałem jakieś półtorej godzinki temu hasło, żeby jechać na Bukareszt, bo jutro będę miał kilka załadunków i będę jechał z towarem docelowo do Budapesztu. Więc fajnie, dzisiaj czterysta kilometrów podlotu na pusto, jakoś o siedemnastej trzydzieści, przed osiemnastą, bo też jeszcze muszę, może nawet po osiemnastej, bo też trzeba doliczyć czas stania na granicy tutaj bułgarsko-rumuńskiej. Tam zawsze tutaj na tej granicy, gdzie, gdzie jadę, jest dość ciasno i jest to, jest tutaj w tym miejscu dość duży tranzyt. Tak więc czterdzieści pięć minut, może nawet godzinę będzie trzeba doliczyć. Bo dzisiaj jest też połowa tygodnia, to może jeszcze aż tak nie będzie problemu, bo przy piątku to już w ogóle byłoby dramatycznie. Ale w każdym bądź razie, skoro mamy zbiórki jutro w Bukareszcie, to podejrzewam, że na dwie temperatury. Jeszcze nie mam dokładnego planowania na samochodzie wrzuconego, bo mi wyślą po godzinie czternastej, ale tutaj zawsze w Bukareszcie się robi zbiórki i to praktycznie zawsze na dwie temperatury, na pięć i na dwadzieścia stopni. U mnie sytuacja wygląda następująco. Załadowane, jak widzicie, pogoda się zmieniła. Dość intensywnie zaczął padać śnieżek, więc podejrzewam, że jak tak dalej będzie sypało, to za jakieś półtorej godziny zrobi się całkowicie biało. Jest minus jeden stopni na zewnątrz, więc tak to wygląda. Miałem mieć sześć załadunków. Tak naprawdę załadowałem tylko dwa miejsca i już zabrakło mi miejsca na, na pace, dlatego tamta reszta zbiórek została mi anulowana, bo jednak okazało się na tych dwóch miejscach, że jest więcej towaru niż nasza firma miała informację przekazaną. Więc tak to wygląda. trzysta siedemdziesiąt siedem kilometrów do przejechania. No ale wiadomo, nawigacja pokazuje mi pięć godzin, rozładunek jutro na ósmą rano. No też nie wiadomo, jaka będzie do końca droga. Myślę, że jak przejadę Dunaj już tam w kierunku będę leciał po stronie bułgarskiej, to się pogoda zmieni. Raczej tam nie powinno sypać, bo to jest taka właśnie, tak mi się wydaje, anomalia bardziej pogodowa, że tutaj sypie śnieg, a tam raczej nie powinno, bo też sprawdzałem sobie na radarze pogodowym, a ten radar pogodowy naprawdę się sprawdza, bo jak wczoraj sobie w nocy patrzyłem, że dzisiaj będzie właśnie padał śnieg tutaj, yy, pokazywało, że będzie padał śnieg w, Bułga- w Bułgarii, chciałem powiedzieć, w yy, Bukareszcie, to faktycznie śnieg sypie i to dość intensywnie. Wy tak tego nie widzicie na kamerze, naprawdę sypie dość mocno. Więc tak to wygląda. Mam tylko nadzieję, że jutro uda mi się wyjechać z Sofii. Jest kilka możliwości, bo mogę robić jakieś zbiórki po Sofii i jechać do Holandii albo do Anglii, albo nawet do Hiszpanii, bo tam wiem, że ostatnio mój znajomy ładował do Hiszpanii zbióreczki, więc fajnie by było, bo tak naprawdę teraz mamy ostatni weekend, później jeszcze mamy tydzień, weekend i później już jest mój tydzień zjazdowy, bo na piątek Za dwa tygodnie już mam wpisany zjazd na dwudziestego drugiego, więc też będę atakował spedycję, żeby gdzieś tak na dwudziestego, dwudziestego pierwszego postarała się mnie ściągnąć do domu. Znaczy się innej opcji tak naprawdę nie ma, żebym mógł zostać dłużej, bo przede wszystkim e, jadę do rodziny na drugi koniec Polski na święta, więc nie mam tutaj tak jakby posunięcia ani możliwości, żeby zostać na przykład gdzieś tam do soboty. Tylko najlepiej by było, jakbym już w czwartek, w piątek był w domu, bo w sobotę my chcemy sobie już jechać rodzinnie na święta, więc tak to będzie wyglądało. Odzywam się do Was, myślę, jak już będę kawałek dalej. Jak na razie tutaj przez Bukareszt idzie w miarę sprawnie, a tutaj naprawdę potrafi się korkować niesamowicie, ale też jest też akurat taka godzina, że jest godzina trzynasta i jeszcze ludzie z pracy nie powychodzili. Od czternastej, piętnastej może tu nie być tak kolorowo, ale to już nie będzie mnie interesowało, bo już wtedy, myślę, będę spokojnie po stronie bułgarskiej. Już aktualnie wjeżdżam do Bułgarii. Pode mną Dunaj. Nie wiem dlaczego, ale jakoś lubię tym przejściem tutaj jeździć. Tak to wygląda. I zobaczcie, pogoda się zmieniła. Tylko wyjechaliśmy, ty-, tylko dojechaliśmy do granicy bułgarskiej i o śniegu, jak widzicie, nie ma mowy. Gdzieś tam pruszy jakiś śnieg z deszczem, ale jak widzicie, no nie, nie ma go tak dużo, jak było to w Rumunii. Piątek, godzina dziesiąta dwadzieścia jeden czasu naszego, a tutaj jedenasta dwadzieścia jeden. O dziewiątej się rozładowałem, nie mam żadnego zlecenia, najprawdopodobniej będę się przestawiał na Budapeszt, tylko że czekam jeszcze na potwierdzenie na poniedziałkowy załadunek, ale jak napisali mi, że czekać mam na potwierdzenie, to też jest jakieś duże prawdopodobieństwo, że będę stał w Sofii tutaj właśnie weekend. Sam nie stoję, bo stoję z kompanem. Dostał szyneczkę rano, opędzlował i czeka. Tutaj, tam jest drugi taki piesek. Na tym parkingu zawsze te dwa pieski latają i za każdym razem jak podjeżdżamy, to coś im tutaj dajemy. Jak później pojadę na zakupy, to też kupię jakąś psią karmę może albo jakąś puszkę dla psów. To po prostu po południu im zaserwuję takie jedzonko. Naprawdę fajne psiaki, zupełnie niegroźne. Tylko wiadomo, że już są nauczone tak, że jak przyjeżdżamy, widzą, bo tutaj bardzo często od nas auta stoją i nie tylko, inne busy też stoją, też stoją zestawy. To jest mały parking, ale zawsze ktoś coś tym pieskom tutaj bezpańskim da, nie? Więc też trzeba naprawdę pomóc w takiej sytuacji ze względu na to tym psiakom, bo jest zima, jest mróz, no te psiaki muszą mieć coś, żeby zjeść przede wszystkim. Wiadomo, do samochodu ich człowiek nie weźmie, ale, ale jedzeniem jak najbardziej można poratować. Na przykład dzisiaj już miałem dwie szynki pakowane, które termin już się zbliżył ku końcowi i zamiast zjeść, no to po prostu wolałem, zamiast wyrzucić, to wolałem tym psiaczkom tutaj właśnie dać, aby najadły się troszeczkę. A to jak mówiłem przed chwilą, później jak okaże się, że zostanę tutaj na weekend, to będę jechał na zakupy, to pomyślę o nich, kupię jakąś, może nie suchą karmę, ale kupię jakieś dwie puszki dla psiaków i żeby coś zjadły takiego jeszcze bardziej sytego.